Witam na zdrowym kanale ATVB. Moimi gośćmi dzisiaj są dr Edward Dylan-Jan, specjalista mikrobiologii z Armenii. Witam panie doktorze. Witam serdecznie. I Michał Toczyłowski, ambasador marki Narum. Dzień dobry państwu, witam serdecznie. <gry> dzisiaj będziemy rozmawiać o wirusach w codziennym życiu. Poprowadzi rozmowę i będzie tłumaczył z języka rosyjskiego Michał Toczyłowski. Poproszę Cię Michale teraz na to miejsce i prowadzimy rozmowę. Szanowni Państwo, zadam doktorowi pytanie, jak żyć na co dzień z wirusami? Doktor Edward, wskazycie jak żyć z wirusami każdy dzień? Da, to się w i Uh, у нас есть uh, свое объяснение, как жить современному человеку параллельно с вирусом. очень и мы на это ответ: как жить каждому, каждому на каждый день с вирусами? Uh, мы видим, что в течение года кроме масок ничего нету. My widzimy, że w przeciągu roku oprócz masek nie ma innego rozwiązania, innej podpowiedzi życia. trzeba nosić maski, i Trzeba nosić maski, i myć ręce i nic więcej. Nie w ciągu года, u nas nie kultura, prawidłna, грамотная kultura wiedenia, żyć z wirusem paralelnym w ciągu roku nie powstała żadna kultura jak żyć e, współżyć razem z wirusami. E, nasza kampania już boльше e, 15 lat, zaczynając od SARS-a i mers zajmuje się вот mikrobiologii, wirusologii. E, nasza firma już więcej niż 15 lat od czasów SARS-u i MERS-u wirusów zajmuje się w mikrobiologii właśnie tymi tematami. Jeszcze w okresie pierwszej epidemii sars i MERS u nas były już produkty biologicznego pochodzenia. Jeszcze za czasów epidemii sars i MERS, SARS i, MERS SARS i Mars, były u nas produkty, które były skierowane przeciwko tej epidemii. Мы потом долгое время не занимались этим вопросом, потому что не было актуальности. Мы позже, не занимались этими питаниями, потому что было это уже не актуально. Когда уже вопрос стал актуальным, мы уже серьезно вошли в эту часть науки и медицины. W momencie, kiedy te pytanie dotyczące wirusów stało się aktualne, zaczęliśmy z powrotem pracować w temacie przeciwdziałania tym wirusom. W tej chwili, na możemy powiedzieć, że u nas jest e, realne wydzielone nanocząsteczki biologiczkiego pochodzenia, które bardzo efektywnie zniszczy nowe wirusy, w tym okresie i wirusy COVID-19. W tej chwili możemy powiedzieć otwarcie, że mamy wydzielone nanocząstki biologicznego pochodzenia, które działają przeciwko wirusom, również przeciwko wirusowi COVID-19. I my chcemy tak już informować naszych telezraiteli, naszych аудиторов о том, что есть уже на рынке, на польском рынке, новые специальные продукты, которые помогают нам защититься от современных вирусов. В этой филе можем сказать, что есть уже на польском рынке продукт, который помогает бронить, хранить перед вирусами. Да, вот, uh, вот эти два uh, продукта, которые предназначены против современных вирусов, uh, это одна в виде капсул. Это два продукта, которые сориентированы против вируса. Одна в форме капсул, а другая в форме сошеток. Да, форме uh, И мы uh, сегодня uh, решили так немного беседовать uh, по поводу этих продуктов и советовать вам, как использовать их. Мы сейчас еще тут, чтобы разговаривать о этих продуктах и e, о их для вашего здоровья. Вирусы у нас в основном, где находится. Это всем. Ну, хорошо помили руки, там не знаю, что и так далее. Но у нас вирусы находятся в ротовой полости. Вирусы I na co dzień znajdują się oczywiście na rękach. możemy je umyć, ale wirusy znajdują się przede wszystkim w jamie ustnej. A jak nam działać, to by e, samym się i nie zarazić drugich? Что мы делать, чтобы не заразить и себя, и не заразить кого-то другого? Поэтому нам надо уничтожать те вирусы, которые у нас находятся в ротовой полости. Это первый интерфейс. Первая справа, то мы должны убивать вирусы, которые находятся в нашей яме устной. Поэтому мы советуем, если есть капсульная форма, Dlatego rekomendujemy, jeśli jest forma w kapsułce, można kapsułę odkryć, można kapsułkę otworzyć Dwa kapsułki 50 gram wody, Dwie kapsułki i 5 ml wody i działać balaskanie rotowej połości. 50 ml przepraszam, wody i przepłukać <coughs> jamę ustną. Ili jeśli u Was jest e, saszetki, Если macie e, можете открыть сашетку, тоже делать раствор и промывать ротовую полость. Можете сашетку, сделать раствор и тоже промывать И e, один раз советуем это делать перед сном. После того, как вы чистите ваши зубы, уже готовитесь спать, мы советуем делать полоскание ротовой полости. E, Rekomendujemy to robić przed snem, w momencie, kiedy macie umyte zęby, wypłukać jamy ustną takim roztworem. Ponieważ wydzielone nami nanocząstki biologicznego pochodzenia z bakterii Naryne znajdują się w samym porszku. Dlaczego? Ponieważ w tym preparacie wydzielone są nanocząstki biologicznego pochodzenia, które znajdują się w tym preparacie. Jest, wy nie możecie antybiotykami, lub innymi antyseptykami siebie pramywać rotowa powość. To niemożliwe. Nie możecie przemywać płukać swojej jamy ustnej antybiotykami bądź antyseptykami. Dlatego ten temat jest bardzo aktualny i my rekomendujemy Wam używać biologicznych nanocząstek do unicestwienia w rotowej w tych wirusów. To pytanie, ten problem jest bardzo aktualny i my rekomendujemy właśnie tymi nanocząstkami, czyli metabiotykiem, który jest w tych dwóch produktach, e, e, płukanie i przemywanie jamy ustnej. вирионы вирусов, которые находятся у нас в ротовой полости, вирионы, вирусов, которые в нашей яме устной, они в каждый момент попадают к нам в легкие. Они в попадают, до наших Этот промежуток времени от ротовой полости до легких может продлеваться от двух до четырех дней. этого вируса z jamy ustnej do płuc, bywa, że trwa od, od 3 do 4 dni. i mi rekomendujemy aby zajęcie inhalacje. I my rekomendujemy robić inhalacje. E, Proszę można kupić, w można kupić inhalator w aptece. to że proszek ile jest kapsul ile sacheta. Ten sam proszek. Z kapsu bądź z saszetek. Dzielać roztwór. Dup. E, Pastawić, nożnajmniej, w inkaliatry. Robimy roztwór z 5 ml, 5-10 ml wody i wprowadzamy do inhalatora. I dzielać w I robimy inhalację takim roztworem. My zawiatujemy niedzielę, chociażby dwa razy, jeśli nie każdy dzień, chociażby dwa razy, aby zacielne dzielić w inkaliacu. Мы рекомендуем раз, два раза в неделю сделать такую инхалацию профилактически. Да, это профилактические э, меры э, помогают нам э, уничтожить э, вирионы, которые есть у нас и в ротовой полости и в э, этой самой легких, их убрать. Риск уменьшается. My rekomendujemy właśnie robienie inhalacji tak, żeby metabiotyk mógł zniszczyć, wykluczyć z naszego organizmu wirusy i wiriony, a, a, które są przyczyną. I, się, znaczy, ja jeszcze chcę dodać, że te kapsule, które mi rekomenduję. Chcę, chcę jeszcze powiedzieć, że te kapsułki na remark fast, które rekomendujemy. A to symbioza samoj bakterii. To jest symbioza bakterii z so swoimi nanoczastecami metabiotyków. Z specjalnie wyizolowanymi nanocząstkami metabiotyku. to zrobiono dla tego, żeby kapsuła prowadził bakterie i nanocząstki do jelitowego traktu. Jest to zrobione specjalnie, żeby kapsułka wprowadzała do jelit nanocząstki wraz z bakterią. kiedy u nas Kiedy kapsułka w jelitach otwiera się? Te wirusne wiriony, które u nas już dobrali z do кишечного тракта te wiriony wirusa, które doszły już do naszych jelit. A nanocząsteczki zaczynają te wybawać. Nanocząstki zaczynają unieszkodliwiać te wiriony. A bakteria Narine, które znajduje się też w tej kapsule. A bakteria Narine, która też się znajduje w tej kapsule, ani jaвляются очень хорошими индукторами интерферона альфа są bardzo dobrymi induktorami interferonu alfa. Потому что bez interferonu alfa nasz immunitet nie może бороться przeciw wirusów. Dlatego bo bez interferonu alfa nasz, nasza odporność nie może walczyć z infekcją wirusową. I сейчас мы подходим э вот к второму очень важному Niezależnie od tego, czy człowiek wakcyjnie się, nie wakcyjnie się i tak dalej, on должен mieć stabilny интерферонный e, status. I stajemy przed pytaniem, nieważne, czy człowiek przyjmował szczepionkę czy nie przyjmował, on musi mieć stabilny poziom interferonu. E, jak происходит e, organizmu e, e, wirusów? И как проходит волка э, организму э, с вирусами? Когда вирус попадает к нам в клетку, вирус коморки, там, есть, да, там есть э, антиген, который отправляет сигнал. Там есть антиген, который, э, который дает сигнал. Интерферонная э, масса воспринимает этот сигнал. Интерферон проймует этот сигнал. И из своих ресурсов начинает выделять антитела. И Из своих резерв выделя антитела. И эти антитела начинают уничтожать этих вирионов. И эти антитела забивают, уничтожают эти Они уничтожают и заблокируют клетку от вирусов. Он э, нищу и блокует данную коммурку перед вирусами. А эти антитела остаются э, в клетке человека. И э, через каждое определенное время, когда э, вирус опять попадает к нам, I wtedy kiedy drugi raz wirus do nas się dostaje do naszej komórki? Interferon regular nacina prowadzić anciela. znowu regularnie produkuje antyciała? I te antyciela sami to, że погибają w wriemy tej wojny. I te antyciała zabijają wirus i też giną później. A przy tym a nasz a, a status interferonu się zniżać. I w czasie takiej wojny wiadomo, że a, nasz poziom interferonu spada, ponieważ giną jedni i drudzy. I po spada, nam trzeba jego ponownie podnieść, powstrzymać. И, dlatego, w momencie, kiedy ten И для этого в когда нам этот интерферон, снова мы должны его поднять. для этого мы рекомендуем вот бактерии, которые находятся э, в этих капсулах. Они очень хорошие индукторы. которые стимулируют который стимулирует э, производство вот этих альфа интерферонов которые стимулируют продукцию интерферома в нашем организме. И регулярно uh, потребляя вот те uh, капсулы, вы более-менее себя можете обеспечить безопасность. Регулярное приемувание обеспечивает наше здоровье. Uh, и поэтому, когда мы беседуем, мы всегда говорим, что uh, каждая семья, dlatego jak rozmawiamy rekomendujemy żeby każda rodzina miała w swoim budżecie określona stację, którą my nazywamy ekonomika zdrowia. Miała w swoim budżecie rodzinnym taki e, budżet e, na, który nazywamy e, ekonomią zdrowia. Tak, ekonomia zdrowia. Żeby my siebie obywazywali, my siebie obywazywali, obowiązkowo себе от вирусов, чтобы мы себе против э, от вирусов. Но в любой случае после вакцинации опять потребуется восстановление иммунного статуса. Определенно через каждое несколько время надо восстановить иммунитет. Nawet по э, и так нашего организма. Поэтому мы говорим, вакцинация это хорошо. No, to nie wszystko. Dlatego mówimy, szczepienie to dobrze, ale nie jest to wszystko. I, e, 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 ja bych chciał na tym już ostanowić się e, naścód powiedzenia współczesnego człowieka w e, warunkach, w e, tych wirusowych pandemii. Chciałbym na tym zakończyć o tematach związanych z wirusem i z naszym zdrowiem. I kontynuowanie. Proszę, jeszcze jakieś pytania? Dziękujemy dziękuję. bardzo. Nie ma już... <laughs> Dziękujemy bardzo panu doktorowi.